dwudziestego trzeciego stycznia zorganizowana została pierwsza studniówka uczniów Zespołu Szkół numer jeden imienia Legionów Polskich w Kozienicach.
I szły pary po parach, hucznie i wesoło. Rozkręcało się, znowu skręcało się koło, jak wąż olbrzymi, w tysiąc łamiący się zwojów. Dobry wieczór paniom, dobry wieczór panom, dobry wieczór państwu. Jeden z typowo polskich tańców, polonez, miał uatrakcyjnić biesiadę ku czci polskich bohaterów. Dziś również polonez ubarwi ten szczególny wieczór naszych tegorocznych maturzystów. Po wytężonej pracy prowadzącej do wymarzonych celów czas odpocząć w gronie koleżanek i kolegów. W szkole zawsze nas uczono szanować tradycje i obyczaje. By więc stało się im zadość, nasz bal pragniemy rozpocząć dostojnym staropolskim tańcem, polonezem. Proszę pana dyrektora o oficjalne rozpoczęcie studniówki.
Drodzy abiturienci, poloneza czas zacząć.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, Ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie, dziecko, do życia powróciłaś cudem, gdy od patrzącej matki pod Twoją opiekę ofiarowany, martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do Twych świątyń progu iść, zawrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono, tymczasem przenoś moję duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem.
Na sto dni przed egzaminem dojrzałości spotkaliśmy się tu wszyscy, aby w podniosłej atmosferze świętować ten wyjątkowy dla maturzystów wieczór. Czekaliście na ten moment od dawna, planowaliście go, przygotowywaliście stroje, był czas na naukę poloneza. I oto stoicie przed nami piękni, zadowoleni, z pewnością podekscytowani. To niewątpliwie wasz wieczór. To wy jesteście jego bohaterami. Przeżyjcie go zatem wspaniale, pamiętając, że nic dwa razy się nie zdarza. I dlatego nie będzie możliwe cofnąć czasu i zmienić czegokolwiek. Bawcie się więc i korzystajcie z tych chwil w taki sposób, by kiedyś wracać do nich z radością i wspominać jako jedne z piękniejszych w swoim życiu. Doskonale wiem, że dziś nie chcecie myśleć o nauce, obowiązkach szkolnych. Nie sposób jednak nie wspomnieć o czekającym was egzaminie dojrzałości. To przecież z nim związana jest dzisiejsza uroczystość. Nie byłoby was dzisiaj tu, gdybyście nie zdawali go dokładnie za sto dwa dni. Bal studniówkowy przypomina, że za przysłowiowe sto dni przekroczycie próg dorosłości, zdając jeden z ważniejszych egzaminów w swoim życiu. To od jego wyniku zależy wasza przyszłość i to, jaką drogą będziecie dalej kroczyć. Życzę wam, aby ta droga była jak najprostsza i pozwoliła dotrzeć do obranego, upragnionego celu.
Z tego miejsca pragnę serdecznie podziękować wszystkim nauczycielom i wychowawcom. To także dzięki ich pracy i zaangażowaniu jesteście dziś na ostatnim etapie edukacji w szkole średniej. Technikum, drugie miejsce w delegaturze radomskiej, jest drugą szkołą właśnie po słynnym elektroniku w Radomiu i należy do czołowych szkół w kraju, na dwieście czterdziestym trzecim miejscu, drugim, przepraszam, dodałem jedno. No liceum też nie jest gorzej, bo dziesiąte w delegaturze i należy do pięciuset najlepszych szkół w kraju. A trzeba powiedzieć, że pod uwagę jest branych tysiąc osiemset siedemnaście techników i dwa tysiące sto sześćdziesiąt siedem liceów.
Szanowna dyrekcjo i grono pedagogiczne, szanowni państwo. W życiu każdego człowieka kończy się pewien etap. W waszym życiu kończy się etap, rozpoczyna się matura. Matura czas wyboru, decyzji na całe dorosłe życie. Życzę wam, by te decyzje, wasze wybory były najlepsze, a na maturze najlepszych wyników. Owoce pracy waszej od początku dotychczas muszą być wspaniałe. Pracowaliście najpierw z rodzicami, później w szkole podstawowej, gimnazjum i obecnej z nauczycielami. Zawsze w tych wysiłkach wspierali was rodzice, przyjaciele. Życzę najlepszych wyników, bo innych być nie może. Matura to nie schody, to jest próg, ale wysiłek i owoc musi być wspaniały i taki będzie, takiego wam życzę.
W imieniu nauczycieli i uczniów pierwszego Liceum Ogólnokształcącego pragnę Wam przekazać życzenia jak najlepszych wyników egzaminu maturalnego dwa tysiące szesnaście. Życzę Wam odwagi w realizacji marzeń, realizacji planów życiowych. Mierzcie wysoko, bo z tego świata każdy ma tyle, ile sobie weźmie. Życzę Wam także szczęścia w każdym Waszym działaniu, bo ono się naprawdę w życiu bardzo przydaje.
Chciałbym w imieniu rodziców złożyć Wam wszystkiego najlepszego, aby ta matura zakończyła się dla Was sukcesem, bo jest to też i sukces nauczycieli, wychowawców Waszych. To oni przygotowali do Was do tej matury. Oczywiście Wasza nauka też tutaj jest podstawą, ale to ich wytrwałość, ich dążenie do celu, żeby stworzyć materiał na porządnego człowieka, Polaka, który wyjdzie z tego, z tej szkoły i pójdzie w świat, będzie sławił tą szkołę.
Przez trzy i cztery lata zdobywaliśmy wiedzę i w maju w tym roku dwa tysiące szesnastym musimy wykazać się nią na egzaminie dojrzałości.
Dzisiaj jednak, kierując się słowami Czesława Miłosza sto dni przed egzaminem dojrzałości, pamiętaj maturzysto, że żyjesz tu i teraz, masz jedno życie, jeden punkt. Co zdążysz zrobić, to zostanie, choćby ktoś inny mógł mieć zdanie.
Skorzystajmy więc dziś z tej chwili.
Studniówka to czas zabawy, to pierwszy bal, który na zawsze pozostanie w naszej pamięci i w naszych sercach. Jesteśmy szczęśliwi, że możemy być tu i teraz.
Trzy i cztery lata minęły nam zadziwiająco szybko. Zaraz wkroczymy w dorosłe życie. Progiem do tego jest egzamin dojrzałości. Dziękujemy Wam, droga dyrekcjo i nauczyciele, za trud włożony w naszą edukację.
Kiedy po raz pierwszy przekroczyliśmy progi naszej szkoły, czuliśmy się zagubieni w nowym otoczeniu wśród nowych ludzi. W całej tej sytuacji pomogli nam odnaleźć się nasi wychowawcy. Wdzięczni jesteśmy za opiekę i wszystkie dobre chwile spędzone razem.
Dzisiejsza uroczystość rozpoczęła się staropolskim tańcem, polonezem. Jego podstawy poznaliśmy dzięki pani Beacie Krześniak, której składamy wyrazy wdzięczności za cierpliwość podczas lekcji.
Szczególne podziękowania należą się również naszym rodzicom, tym obecnym i nieobecnym, którzy z wielkim zaangażowaniem pomagali nam w przygotowaniu studniówki. Zajęli się wieloma sprawami organizacyjnymi, z którymi na pewno byłoby nam ciężko się uporać. Dzięki Wam, kochani rodzice, jesteśmy przekonani, że wszystko zostało dopięte na ostatni guzik. Życzymy wszystkim szampańskiej zabawy do białego rana.
Życzymy wszystkim szampańskiej zabawy do białego rana.
Ten wieczór niech będzie dobrym początkiem przedmaturalnej wędrówki. Początkiem do tego, by powspominać najweselsze i najtrudniejsze chwile w szkole. W imieniu młodszych koleżanek i kolegów naszej szkoły chciałbym życzyć Wam przede wszystkim dobrze zdanej matury i realizacji życiowych planów.
Pragniemy podziękować panu dyrektorowi Ryszardowi Zającowi i wychowawcom za trud, poświęcenie i zaangażowanie w kształcenie młodzieży. Prosimy teraz delegację klas o wręczenie kwiatów.
Dziękujemy wychowawcom za opiekę nad swoimi klasami, cierpliwość i wyrozumiałość w stosunku do naszych dzieci. Dziękujemy wszystkim pracownikom szkoły.
Chcielibyśmy życzyć naszym dzieciom, aby okazały dzisiaj postawę godną doniosłości tego balu studniówkowego. Jednocześnie życzymy wszystkim tu obecnym wesołej i dobrej zabawy.
Za maturzystów dwa tysiące szesnastego roku, za świetnie zdaną maturę.
Zapraszamy wszystkich do dobrej zabawy.
Zapraszamy wszystkich do dobrej zabawy.
Taneczne popisy maturzystów podczas poloneza inaugurującego bal studniówkowy obserwowali licznie zgromadzeni rodzice, nauczyciele i zaproszeni goście.
Próby poloneza odbywały się co tydzień, dlatego mieliśmy dużo czasu tak naprawdę na zapoznanie się z całym układem. I myślę, że dzisiaj wszyscy, mimo wielkiego stresu, bo jednak to były, było, była ogromna trema, wyszło to bardzo ładnie i wszyscy są zadowoleni z tego tańca.
Wszyscy zgodnie podkreślali, iż bal studniówkowy to wyjątkowe wydarzenie, które pamięta się przez całe życie.
Studniówka jak studniówka, impreza będzie fajna na pewno. Mamy wspaniałe towarzystwo tutaj, razem z koleżankami, z kolegami ze szkoły, bawimy się jak najlepiej, znaczy będziemy się bawić jak najlepiej, więc wydaje mi się, że będzie świetnie, po prostu wow.
Zdecydowanie wow, wow, naprawdę.
Obok prób poloneza i dekoracji sali, jednym z ważniejszych elementów przygotowań do balu był wybór sukienki i garnituru.
Jeśli chodzi o kreację, to raczej takie jakieś wstępne koncepcje były już wcześniej, ale sama kreacja to trochę na ostatnią chwilę jednak. Jakieś tam szycie, nie szycie, to jednak ostatnia chwila.
E, ja tak, ja e, ostatnią sukienkę krótką kupiłam e, w tamtym tygodniu, ale długą już miałam wcześniej, kilka miesięcy wcześniej.
Ja też wszystko wyszło bardzo spontanicznie, ale myślę, że efekt jest bardzo w porządku, więc jesteśmy zadowolone.
Garnitur wybierają krócej niż kobiety sukienkę, ale w sumie tak nie jest, bo poprawki krawieckie, zwężanie, skracanie spodni, dobór dobrej poszetki, muszki czy krawatu naprawdę jest pracochłonne, więc yy, jest to długa zabawa, ale wyszło jak najlepiej.
No było bardzo ciężko wybrać <laughs> odpowiednią fryzurę, ale też wyszło bardzo spontanicznie i generalnie efekty są różne, jak widać, i nie ma jakiegoś konkretnego, powiedzmy, konkretnej mody na jakąś konkretną fryzurę, tylko zależy od, od preferencji osoby.
Taka fryzura jest najlepsza, jaką mamy razem z chłopakami, więc nie ma co zmieniać.
Ten wyjątkowy bal oznacza dla maturzystów rychłe pożegnanie się ze szkołą średnią i rozpoczęcie kolejnego etapu w życiu.
Co będzie dalej, to na pewno ferie. Może się weźmiemy za ostrą naukę.
Znaczy, mam nadzieję, że się wezmę jeszcze mocniej za tą naukę. No, nie jest tak łatwo, to znaczy, no, ciężko jest się wziąć, tak? A jak już się tak zaweźmie człowiek, to potem idzie łatwiej.
A teraz jeśli chodzi o waszą przyszłość.
O Boże, nie wiem, naprawdę, nie wiem. Każdy się mnie pyta, ja nigdy nie wiem.
McDonald's! Nie no, żartuję oczywiście, nie ma żadnych planów jeszcze.
Ja razem tutaj z kolegą będziemy razem pracowali, tak.
Nie, tak naprawdę nie mam.
Ja tak samo jeszcze nie wiem.
Liczę na dobrze zdaną maturę.
Tradycyjnie już studniówki w Zespole Szkół numer jeden w Kozienicach odbywają się w dwóch turach. W sobotę trzydziestego pierwszego stycznia na balu będzie bawić się druga grupa tegorocznych maturzystów.